Cześć kochani! Dziś gramy w Team Fortress 2. Jak widać, jest to ta sama runda, po prostu ją rozdzieliłem na dwie połowy, żeby nie trwała ona tak długo. I żeby mi się szybciej zrzuciło. Okej. Nie, to nie był spy, szkoda. Okej, zabiłem. Okej, zabiłem. O, w sumie całkiem dobrze mi idzie tym scoutem w tej rundzie. Teraz ten odcinek skończy się, kiedy ten wozik dojedzie na swoje miejsce. No, szybko, szybko, szybko. Okej, zabity. No i teraz ja byłem zabity. Jaka to kolejność rzeczy? Tak, dednę. Okej, jestem. Zespełniłem się. Wow. Co to było? No i znowu. Dobra, teraz wkracza do walki gruby. Znowu zobaczycie nową, to znaczy nową postać. Znaczy ci, którzy nie grają w tą grę, poznają nową postać. Tak w bazie. W bazie go zacznę. Mam kolegę Bartka w szkole. Jest bardzo podobny do tego faceta.
Kurde, zginąłem przez brak amunicji. <laughs> Głupia śmierć. Albo właściwie po prostu przez te lagi jak zwykle. Których zresztą nienawidzę. Coś innego do oglądania? Nie? O, jest, Paupera. Dobra. A, zbiję cię, zbiję cię. Zbiję twą pałą cię, to scout. Zbiję twą pałą cię, to scout. Wow, od headshota dostałem. Było całkiem nieźle. To scout. Zbiję twą pałą cię, to scout. Twą pałą uderzy cię i będzie po tobie, to scout. Twą pałą zbije cię, to scout. Uderzy pałą cię, następnie wyciągnie boltu, ej, jej. Będzie już po tobie w mig, o nie, o nie. Już śmierć na ciebie czeka za progiem, czyli scout ze swoją pałą, hej. To scout. A nie, sorry, w tym przypadku to snajper. Snajper w ciebie strzeli ze snajperki, hej. Wsadzi pocisk w dupę ci i będzie się śmiał jej. Strzeli, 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 w ucho wsadzi ci. Z ucha wyjmie ci skrzeli i do ucha ci nakrzyczy. Powie, że syczy, że syczy. A więc kochani, do zobaczenia w następnym odcinku.